Ten klub wraca do ligi po dwudziestu czterech latach. Walka o powrót ligi do Świętochłowic trwa tak naprawdę od kilkunastu lat. Ostatnie ligowe zawody na Skałce odbyły się w dwa tysiące drugim roku. Potem motocykle zamilkły aż do dwa tysiące piętnastego roku i do słynnej reaktywacji. Po kilku imprezach w dwa tysiące siedemnastym rozkopano stadion, a po zmianie prezydenta zabrakło funduszy na dokończenie inwestycji. Stadion Skałka stał tak rozkopany przez kilka lat, czekając na kolejne inwestycje. Te nadeszły w dwa tysiące dwudziestym drugim, a już rok później przywrócono treningi i rozegrano kilka zawodów. Po wyremontowaniu toru znowu zaczęto myśleć o powrocie ligowego Speedwaya. W dwa tysiące dwudziestym piątym rozegrano srebrny kask, czym organizacyjnie potwierdzono gotowość. Pod koniec tego roku rozpoczęły się tak długo oczekiwane prace nad trybunami, które cały czas postępują. Okres czekania na ligę w Świętochłowicach to prawie ćwierć wieku, a walka o budowę nowych trybun trwała ponad dekadę. Ale pomimo przeciwności losu, mamy to! W dwa tysiące dwudziestym szóstym Śląsk Świętochłowice znowu wystartuje w lidze. Niebywała historia.